Czy zdarzyło ci się kiedyś, że twój umysł po prostu nie przestaje pracować? Myśli się kłębią, zmartwienia przejmują kontrolę, a ty ledwo możesz złapać oddech. Każdy z nas przez to przechodzi, to zupełnie normalne. Problem zaczyna się, gdy ta nieustanna gonitwa myśli zamienia naszą codzienność w prawdziwe wyzwanie. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieje sposób na odnalezienie spokoju i równowagi o prostszy, niż mogłoby się wydawać. W tym materiale pokażę Ci ośmiu prostych, ale skutecznych strategii, które pomogą uspokoić Twój umysł i radzić sobie z trudnościami życia w dużo lżejszy sposób. Zostań ze mną do końca, a gwarantuję, że te porady odmienią sposób, w jaki podchodzisz do stresujących chwil. Zaczynamy! Wyobraź sobie, że jedziesz na ważne spotkanie i nagle utkniesz w korku. Frustracja narasta. Myślisz o tym, co stracisz, o tym, że się spóźnisz albo o uciekającym czasie. W takim momencie masz dwie opcje. Możesz się złościć i pogrążyć w frustracji albo zaakceptować, że nie masz wpływu na sytuację. Co wybierasz? Próba walki z tym, czego nie możemy kontrolować, zwykle tylko pogarsza sprawę i zwiększa poziom stresu. Gdy zaakceptujemy to, czego nie możemy zmienić, nasz umysł się uspokaja, ponieważ przestajemy tracić energię na coś, co nie ma rozwiązania. Zaakceptowanie tego, czego nie możemy zmienić, nie oznacza poddania się czy bierności. Wręcz przeciwnie, to zrozumienie, że są rzeczy, nad którymi po prostu nie mamy kontroli. Wyobraź sobie rzekę. Jeśli próbujesz płynąć pod prąd, marnujesz energię, ale jeśli zaakceptujesz nurt, możesz poruszać się szybciej i z większą łatwością dotrzeć do celu. Akceptacja to jak nauka pływania z prądem, przestajesz marnować energię na niepotrzebną walkę. Przynosi ulgę, bo przestajesz zmagać się z tym, co nieuniknione, i zaczynasz skupiać się na tym, co możesz zrobić. Filozof Seneka powiedział: los prowadzi tego, kto się poddaje, a tego, kto opiera się i ciągnie za sobą. Oznacza to, że akceptując to, co się dzieje, życie staje się łatwiejsze. Możesz to porównać do drogi, jeśli nie możesz zmienić trasy, zawsze możesz wybrać, jak nią podążasz. Gdy akceptujesz rzeczywistość, uwalniasz się od frustracji i zyskujesz jasność, by podejmować lepsze decyzje. Siła akceptacji polega na tym, że nie tracisz energii na walkę z niezmiennym, a zyskujesz ją na bardziej efektywne działania. Nie oznacza to, że trzeba godzić się ze wszystkim bez działania. Jeśli nie możesz zmienić korka, możesz zmienić swoje podejście do niego, posłuchać ulubionej muzyki, przemyśleć coś ważnego lub po prostu się zrelaksować. Sekret tkwi w zaprzestaniu walki z nieuniknionym i w stworzeniu przestrzeni na bardziej produktywne działania. Kiedy akceptujesz to, czego nie możesz zmienić, odkrywasz nową perspektywę i spokój, który pozwala ci skupić się na tym, co naprawdę ważne. Akceptując to, czego nie możesz zmienić, uwalniasz swój umysł od ciężaru frustracji i zyskujesz przestrzeń, by skoncentrować się na chwili obecnej. To właśnie w teraźniejszości odnajdujemy spokój, zamiast gubić się w myślach o przeszłości lub martwić o przyszłość. A skoro mowa o teraźniejszości, odkryjmy, jak życie tu i teraz może być kluczem do równowagi i spokoju. Czy zauważyłeś, jak łatwo jest dać się porwać myślom o przeszłości lub zamartwiać się przyszłością? To bardzo powszechne. Wyobraź sobie, że jesteś w parku, wdychasz świeże powietrze, słuchasz szumu liści na wietrze. Zamiast cieszyć się tą chwilą, zaczynasz rozmyślać o trudnej rozmowie sprzed kilku dni albo o tym, co musisz zrobić jutro. Takie myśli oddalają cię od teraźniejszości, a ty tracisz piękno chwili. Dzieje się tak, bo nasz umysł często błądzi gdzieś indziej, zamiast być tam, gdzie rzeczywiście jesteśmy. Życie w teraźniejszości nie oznacza ignorowania obowiązków czy lekcji z przeszłości. Chodzi o to, by zrozumieć, że przeszłość już minęła, a przyszłość, niezależnie od planów, jeszcze nie nadeszła. Jedyną realną rzeczą, którą mamy, jest teraz. To oznacza, by w pełni czerpać z każdej chwili, nie dając się pochłonąć temu, czego nie możemy w tej chwili zmienić. Jeśli jesteś z przyjaciółmi, skup się na rozmowie, zamiast myśleć o tym, co musisz zrobić później. Będąc w pełni obecnym, tworzysz autentyczniejsze więzi z otaczającym cię światem. Istnieją praktyki, które mogą pomóc w byciu obecnym, na przykład medytacja. Koncentrując się na oddechu lub odczuciach w ciele, zaczynasz głębiej doświadczać chwili obecnej. To pomaga wyciszyć myśli i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Z czasem życie w teraźniejszości staje się bardziej naturalne. Zaczynasz dostrzegać więcej szczegółów wokół siebie, delektować się tym, co robisz i cieszyć się drobnymi radościami, które oferuje życie. Życie w teraźniejszości to także skuteczny sposób na zmniejszenie lęku. Gdy zauważysz, że jesteś przytłoczony myślami o przyszłości lub przeszłości, zatrzymanie się na chwilę i skupienie na oddechu może przynieść natychmiastową ulgę. Zamiast zgubić się w myślach i obawach, możesz skoncentrować się na tym, co robisz teraz, na tym, co cię otacza. To redukuje obciążenie psychiczne i przynosi więcej spokoju. Jeśli kiedykolwiek czułeś się przytłoczony ciągłym natłokiem myśli o rzeczach, nad którymi nie masz kontroli, zrozumienie mocy teraźniejszości jest jak znalezienie schronienia. Kiedy zaczynasz żyć tu i teraz, pojawia się poczucie lekkości.
To tworzy solidną podstawę dla kolejnego kroku – zaprzestania porównywania się z innymi. Gdy jesteś naprawdę obecny, ciesząc się własną drogą, porównania przestają mieć znaczenie. Twój spokój rośnie, a życie staje się bardziej autentyczne. Wyobraź sobie, że jesteś w pracy i nagle szef zleca ci skomplikowane zadanie, zupełnie bez wcześniejszego uprzedzenia. Pierwszą reakcją prawdopodobnie będzie frustracja, a może nawet złość na całą sytuację. Ale jeśli poświęcisz chwilę na zastanowienie się, zdasz sobie sprawę, że twoja początkowa reakcja nie jest koniecznością. Prawda jest taka, że chociaż nie możemy kontrolować tego, co dzieje się wokół nas, mamy pełną kontrolę nad tym, jak na to reagujemy. I to właśnie ta kontrola robi całą różnicę. Kontrolowanie swoich reakcji nie oznacza, że przestajesz odczuwać emocje. To zupełnie naturalne, że w niektórych sytuacjach czujemy frustrację czy stres. Ale to, co możesz wybrać, to sposób, w jaki sobie z tymi emocjami poradzisz. Na przykład zamiast wybuchać gniewem, możesz wziąć głęboki oddech, spokojnie przeanalizować sytuację, a następnie zdecydować, jak najlepiej postąpić. Ta kontrola to jak posiadanie supermocy w swoich rękach. Możesz zmienić bieg trudnego momentu, po prostu zmieniając swoją reakcję. Filozof Epiktet nauczał, że nie rzeczy, które nas spotykają, ale to, jak na nie reagujemy, ma na nas wpływ. Oznacza to, że możemy przeżywać te same trudne sytuacje, ale jeśli wiemy, jak na nie reagować, nasze doświadczenie będzie zupełnie inne. Jeśli zareagujesz złością, coś, co mogłoby być prostym problemem, stanie się górą stresu. Ale jeśli zachowasz spokój i zdecydujesz się działać mądrze, problem straci nad tobą władzę. Klucz tkwi w tym, jak reagujesz. Kontrolowanie swoich reakcji to stałe ćwiczenie. Zacznij od mniejszych sytuacji i trenuj. Jeśli ktoś przerwie ci, kiedy mówisz, zamiast się zdenerwować, zatrzymaj się i zastanów, jak odpowiedzieć spokojnie i konstruktywnie. Ta umiejętność z czasem się rozwija i im bardziej ją praktykujesz, tym łatwiej radzisz sobie z trudniejszymi sytuacjami. Daje ci to zdolność radzenia sobie ze wszystkim bez utraty emocjonalnej równowagi. Teraz, gdy zrozumiałeś moc kontrolowania swoich reakcji, mam dla ciebie pytanie. Jak zazwyczaj reagujesz, gdy dzieje się coś niespodziewanego, na przykład w pracy lub w twojej codziennej rutynie? Jak się czujesz, gdy sytuacja cię zaskakuje i nie wiesz, jak na nią odpowiedzieć? Zostaw mi komentarz. Powiedz, jak radzisz sobie w tych napiętych momentach, albo czy znasz kogoś, kto łatwo traci panowanie nad sobą.
Będę tutaj, aby pomóc Ci znaleźć sposoby na radzenie sobie w spokojniejszy sposób. A kiedy przejmujesz kontrolę nad swoimi reakcjami, zaczynasz dostrzegać, jak lepiej możesz zarządzać swoimi emocjami, co pomaga Ci podchodzić do przyszłości z większym spokojem. A o przygotowaniu na przyszłość, bez niepotrzebnego lęku, porozmawiamy teraz. Wyobraź sobie, że jutro czeka Cię ważne wydarzenie w pracy, a niepokój zaczyna Cię ogarniać. Zaczynasz myśleć o tym, co może pójść nie tak, o szczegółach, których nie możesz kontrolować, i to tylko zwiększa twoje zmartwienia. Prawda jest taka, że lęk przed przyszłością często wynika ze strachu przed nieznanym. Ale jeśli się chwilę zastanowisz, zobaczysz, że nie da się przewidzieć, co się wydarzy. Dlaczego więc tracić energię na zamartwianie się? Przygotowanie na przyszłość jest ważne, ale lęk nie jest częścią tego procesu. Jeśli wiesz, że robisz wszystko, co w twojej mocy, aby być gotowym, to niepokój staje się zbędny. Nie pomoże ci rozwiązać żadnego problemu, a jedynie odbierze ci spokój. Przygotowanie to praca, którą możesz wykonać teraz, ale troska o przyszłość to coś, co wymyka się spod twojej kontroli. Kiedy skupiasz się na tym, co możliwe, zamiast się martwić, stajesz się spokojniejszy i bardziej skuteczny. Filozof Marek Aureliusz, jeden z wielkich stoików, mawiał: nie ma nic dobrego ani złego w przyszłości, chyba że uczynisz to takim swoimi działaniami. To nas uczy, że w przygotowaniach do przyszłości najważniejsze jest mądre działanie w teraźniejszości. Możesz teraz dać z siebie wszystko, a to wystarczy na to, co nadejdzie. Klucz nie tkwi w obawie przed przyszłością, ale w gotowości do zmierzenia się z nią spokojnie i z jasnością umysłu. Lęk to próba kontrolowania czegoś, co jest poza twoim zasięgiem. Nie pomaga w niczym, jedynie powoduje cierpienie z powodu czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło. Przygotowanie na przyszłość, bez ulegania lękowi, jest jak planowanie podróży. Możesz wybrać najlepszą trasę, dokonać rezerwacji i zorganizować wszystko, ale po drodze nie możesz kontrolować wszystkiego. Najważniejsze jest, aby być gotowym na to, co nadejdzie, bez paniki, ale z zaufaniem do tego, co już zrobiłeś, aby się przygotować. Kiedy uczysz się kontrolować lęk przed przyszłością i przygotowywać się bez obaw, uwalniasz cenną energię, którą możesz wykorzystać na cieszenie się teraźniejszością i pewność siebie w obliczu tego, co nadchodzi. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i postanawiasz wyjść na spacer. Zakładasz strój sportowy, ale szybko pojawia się wymówka: na zewnątrz jest za zimno lub mam inne rzeczy do zrobienia.
Pokusa, by przełożyć to na później, jest silna, ale samodyscyplina to właśnie to, zdolność do utrzymania swojej decyzji, nawet gdy pojawia się trudność. Kiedy wybierasz działanie zgodne z tym, do czego się zobowiązałeś, niezależnie od chwilowych pokus, praktykujesz samodyscyplinę. Samodyscyplina jest jak mięsień, który musi być trenowany. Na początku może to być trudne, zwłaszcza gdy nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Jednak tak jak w przypadku podnoszenia ciężarów, im więcej ćwiczysz, tym staje się silniejsza. Na przykład, jeśli zaczniesz wykonywać małe codzienne zadania, takie jak ścielenie łóżka zaraz po wstaniu, ćwiczysz ten mięsień samodyscypliny. Te małe działania się kumulują, a z czasem twoja zdolność do podejmowania bardziej skoncentrowanych i produktywnych decyzji staje się silniejsza. Filozof Arystoteles powiedział: jesteśmy tym, co robimy powtarzalnie. Oznacza to, że praktykując samodyscyplinę codziennie, stajesz się osobą, która działa w sposób skoncentrowany i odpowiedzialny. Chodzi o to, by nie dążyć do doskonałości, ale starać się codziennie poprawiać. A posiadając dyscyplinę w swoich działaniach, tworzysz solidną podstawę, by osiągać większe cele, ponieważ zaczynasz ustanawiać wzór zachowań, który zaprowadzi cię do sukcesu. Praktykowanie samodyscypliny oznacza również naukę mówienia i nie temu, co odciąga cię od celów. Na przykład, gdy decydujesz się nie ulegać pokusie obejrzenia kolejnego odcinka serialu lub odłożenia ważnej pracy, wybierasz to, co jest ważniejsze na dłuższą metę. Pomaga ci to skupić się na tym, co naprawdę się liczy, nie dając się rozpraszać. A w miarę jak rozwijasz samodyscyplinę, zauważasz, że stała praktyka sprawia, że wszystko staje się łatwiejsze. To, co wcześniej wydawało się trudne, jak wczesne wstawanie czy codzienne obowiązki, staje się drugą naturą. Tworzy to solidną podstawę dla twojego życia, a od tego momentu zaczynasz dostrzegać, jak twoje nawyki mogą wyznaczyć drogę do bardziej zrównoważonego życia i pozytywnych rezultatów. I to jest moment, w którym możemy zacząć myśleć o tym, jak wytrwałość może być kluczem do utrzymania koncentracji i kontynuowania postępu, nawet gdy pojawiają się wyzwania. Cóż, dochodzimy do szóstego punktu, ale zanim to zrobimy, zauważyłem, że jeszcze nie polubiłeś tego wideo. To naprawdę ważne, aby YouTube nadal polecał moje treści, a ja mogłem dalej Ci pomagać. Więc nie zapomnij dać lajka. To za darmo. Dziękuję. Kontynuujmy.
Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu w pracy, a ktoś zaczyna mówić o czymś, co nie ma nic wspólnego z tematem. Czujesz się zirytowany, ale zdajesz sobie sprawę, że nie możesz kontrolować tego, co ta osoba mówi. Jednak to, co możesz kontrolować, to sposób, w jaki zareagujesz. Masz wybór. Możesz się zdenerwować lub po prostu zaakceptować sytuację i skupić się na tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. To właśnie jest istota tego, co jest pod naszą kontrolą. Nasze reakcje i nasze postawy, a nie działania innych osób ani zewnętrzne okoliczności. Prawdziwa wolność pochodzi z zrozumienia, gdzie leży nasza siła. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie możesz kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół ciebie, ale możesz kontrolować sposób, w jaki wybierasz reagować na tę sytuację, uwalniasz się od niepotrzebnego stresu i niepokoju. Na przykład, jeśli kolega z pracy krytykuje cię niesprawiedliwie, możesz wybrać, czy zareagujesz ze złością, czy spokojem, starając się zrozumieć powód krytyki. Ten wybór należy do ciebie i to właśnie jest pod twoją kontrolą. Filozof Epiktet mówił: nie to, co ci się przydarza, ale to, jak reagujesz, ma znaczenie. Ta myśl może stać się ważnym filarem twojego życia. To, co jest pod twoją kontrolą, to twoje reakcje i wybory. Kiedy zaczynasz to rozumieć, sytuacje życiowe przestają być ciężarem, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że zawsze masz moc, by wybierać, jak na nie zareagować. Niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie, to, co naprawdę się liczy, to sposób, w jaki sobie z tym radzisz. Skupiając się na tym, co możesz kontrolować, zaczynasz podejmować bardziej zdecydowane i zrównoważone decyzje. Zamiast tracić energię na martwienie się o to, czego nie możesz zmienić, koncentrujesz się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Dzięki temu, rozumiejąc, co jest pod twoją kontrolą, możesz skupić się na tym, co najważniejsze i poprawić swoje życie w sposób praktyczny i znaczący. A kiedy zdajesz sobie sprawę, że możesz modelować sytuację, koncentrując się na tym, co jest pod twoją kontrolą, staje się oczywiste, że możesz zbudować bardziej zrównoważoną ścieżkę. To zrozumienie przygotowuje nas na kolejny krok, którym jest przyjęcie postawy wdzięczności, koncentrując się na tym, co już mamy i co możemy osiągnąć dzięki wyborom, które podejmujemy. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i zamiast martwić się o wszystko, co jeszcze musisz zrobić, decydujesz się rozpocząć dzień, koncentrując się na wszystkim, co już osiągnąłeś. Może masz rodzinę, która cię wspiera, pracę, która pozwala ci opłacać rachunki, a może po prostu ciepłą kawę, która dobrze rozpoczyna dzień.
Praktyka wdzięczności nie polega tylko na dostrzeganiu wielkich osiągnięć, ale na zauważaniu małych rzeczy, które często umykają naszej uwadze w codziennym życiu. Kiedy praktykujesz wdzięczność, zaczynasz dostrzegać pozytywne strony sytuacji i doceniać to, co masz, zamiast koncentrować się na tym, czego ci brakuje. Wdzięczność uczy nas, jak koncentrować się na tym, co już mamy, a nie na tym, co tracimy lub czego jeszcze pragniemy. To nie oznacza, że powinniśmy przestać marzyć lub starać się poprawiać, ale codzienna praktyka wdzięczności pomaga nam żyć z większą równowagą i zadowoleniem. Dostrzegając wartość małych zwycięstw, jak uśmiech bliskiej osoby czy smaczny posiłek, zaczynasz czuć, że życie jest pełne cennych momentów, nawet w najprostszych rutynach. Filozof Marek Aureliusz w swoich medytacjach pisał o tym, jak wdzięczność może zmienić naszą perspektywę na świat. Twierdził, że zawsze można znaleźć coś, za co warto być wdzięcznym, nawet w trudnych chwilach, i to zmienia nasze postrzeganie życia. Praktykując wdzięczność, przenosisz uwagę z tego, co wymyka się spod twojej kontroli, na to, co jest pozytywne i dostępne dla ciebie. Ta zmiana perspektywy może złagodzić poczucie frustracji i zwiększyć twoje poczucie dobrostanu. Wdzięczność to codzienna praktyka, którą można rozwijać na różne sposoby. Możesz zacząć od robienia codziennej listy rzeczy, za które jesteś wdzięczny, lub poświęcić kilka minut swojego dnia na refleksję nad pozytywnymi rzeczami, które już masz. To pomaga wzmocnić twój umysł i kultywować pozytywne nastawienie. Im więcej praktykujesz wdzięczność, tym łatwiej dostrzegać dobre rzeczy wokół ciebie, nawet w trudnych chwilach. Praktykując wdzięczność, zaczynasz dostrzegać jej bezpośredni wpływ na twoją wewnętrzną równowagę oraz zdolność radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami. Ta koncentracja na tym, co już mamy, przygotowuje nas do kolejnego kroku rozwijania naszej odporności, czyli zdolności do przezwyciężania trudności bez utraty równowagi. A jeśli dotarłeś aż tutaj, zostaw w komentarzach: od dziś skoncentruję się na tym, co mogę kontrolować. W ten sposób będę wiedział, że film jest dla ciebie pomocny i zmienia twoje życie. Kontynuujmy. Wyobraź sobie, że przechodzisz przez trudny okres, być może w pracy, w życiu osobistym lub nawet w kwestiach zdrowotnych. Na początku masz wrażenie, że nie dasz rady przez to przejść. Ale z biegiem czasu zdajesz sobie sprawę, że udaje ci się stawić czoła sytuacji, że stopniowo wszystko się poprawia. To właśnie jest odporność, zdolność do szybkiego powrotu do formy po trudnych chwilach i do pójścia naprzód. Życie zawsze stawia przed nami wyzwania, ale to, co decyduje o tym, czy je przezwyciężymy, to sposób, w jaki radzimy sobie z tymi trudnymi momentami. Odporność nie oznacza braku smutku, złości czy frustracji. Każdy z nas ma swoje chwile słabości.
Prawdziwa odporność polega na tym, jak wstajemy po tych upadkach. To zdolność spojrzenia na trudności, wyciągnięcia z nich lekcji i pójścia naprzód silniejszymi. Kiedy znajdujesz się w trudnej sytuacji, odporność pomaga ci zrozumieć, że ten moment to nie koniec, ale po prostu faza, która minie. Jak drzewo, które ugina się pod wpływem burzy, ale się nie łamie, możesz również nauczyć się wzmacniać z każdą trudnością. Filozof Epiktet mówił, nie to, co nam się przydarza, lecz jak na to reagujemy, ma na nas wpływ. To doskonale pasuje do odporności. Trudne sytuacje są nieuniknione, ale to, jak zdecydujesz się na nie zareagować, może zrobić różnicę między tym, czy zatracisz się w bólu, a tym, czy wyjdziesz z tego silniejszy. Każde wyzwanie to okazja do przetestowania naszej wewnętrznej siły i rozwoju odporności, która pozwala iść naprzód. Rozwijanie odporności to proces, który nie odbywa się z dnia na dzień. Z każdym wyzwaniem, któremu stawiamy czoła, mamy okazję nauczyć się czegoś więcej o sobie i wzmocnić naszą zdolność radzenia sobie w przyszłości. Niektórzy ludzie są naturalnie odporni, ale dobrą wiadomością jest to, że dzięki praktyce każdy z nas może stać się bardziej odporny. Kiedy nauczysz się traktować trudności jako część procesu wzrostu, ciężar sytuacji staje się lżejszy. Wzmacniając swoją odporność, zdajesz sobie sprawę, że mimo najbardziej wymagających sytuacji, masz moc, by się podnieść i kontynuować. Ta zdolność do adaptacji pomoże ci podejść do niespodziewanych sytuacji życiowych w bardziej zrównoważony sposób. Rozwijając tę zdolność, jesteś lepiej przygotowany do jeszcze większej kontroli nad tym, jak radzić sobie z życiem, wiedząc, że, niezależnie od trudności drogi, zawsze istnieje sposób, by iść dalej. Teraz, kiedy masz te ośmiu prostych strategii, czas je wdrożyć i zacząć zmieniać sposób, w jaki radzisz sobie z codziennymi wyzwaniami. Uspokajanie umysłu to proces, który nie dzieje się od razu, ale z czasem te małe kroki będą miały wielki wpływ na twoje życie. Pamiętaj, kluczowym jest postawienie pierwszego kroku i utrzymywanie systematyczności. Za każdym razem, gdy zastosujesz którąś z tych strategii, będziesz coraz bliżej życia w większym spokoju i jasności umysłu. A w trakcie tej drogi zauważysz, jak wielką różnicę w twoim postrzeganiu świata może zrobić spokój.
A jeśli, tak jak ja, uwielbiasz uczyć się więcej o filozofii stoickiej i rozwoju osobistym mężczyzn, nie wychodź z tego filmu, zanim nie podzielisz się nim z przyjacielem, który potrzebuje, aby jego życie zostało przekształcone przez ten materiał. Widzisz te sugestie wideo na swoim ekranie? Pierwsze wybrałem specjalnie dla ciebie, a drugie to sugestia samego YouTube'a. Do zobaczenia tam i do następnego filmu.